Dzień dobry, witamy serdecznie mieszkańców gminy Brańszczyk, a szczególnie dzieci i młodzież szkolną. Zbliżają się właśnie ferie i chcielibyśmy zaprosić Państwa właśnie, szczególnie dzieci, na te zajęcia, które przygotowało Gminne Centrum Kultury, Sportu i Turystyki oraz Biblioteka Gminna, Biblioteka Publiczna. Myślę, że program jest bardzo ciekawy, są różne wycieczki, zajęcia. Tutaj więcej powie Pan Piotr, także oddaję mu głos.
W pierwszym tygodniu ferie z Centrum Kultury to oczywiście kreatywne spędzanie czasu, gry, zabawy animacyjne, ale także i warsztaty teatralne czy muzyczne. No i oczywiście dwie wycieczki. Na jedną już niestety nie ma miejsc, są to trampoliny, ale jeszcze ostatnie miejsce zostały na drugą wycieczkę, która odbędzie się w piątek, 17 lutego. Także zapraszamy serdecznie i wtedy pojedziemy do Łomży, do Teatru Lalki i Aktora, a później zwiedzimy, zobaczymy, jak wygląda Radio Nadzieja, wejdziemy tam do studia i zobaczymy, jak to się tworzy ten program, na czym polega praca dziennikarza. Natomiast drugi tydzień, czyli 20-24 lutego, to już ferie z biblioteką tutaj w Brańszczyku. I tutaj też szereg atrakcji przygotowaliśmy razem z paniami z biblioteki. No i oczywiście, co warto podkreślić, tak jak rok temu w ferie, bal. Bal tym razem we wtorek, 21 lutego. Bal dla dzieciaków, dzieciaki będą mogły się przebrać, zrobić sobie jakieś kostiumy. I tutaj też zapraszamy do sali OSP właśnie na ten bal kostiumowy. No i oczywiście w 24 już na zakończenie też wycieczka, tym razem do Muzeum Genealogicznego. Geologicznego, tak.
Geologiczne.
Jest. Zawsze te dwie nazwy mi się mylą, ale właśnie tam pojedziemy i zobaczymy szkielety dinozaurów, zobaczymy, na czym polegało kształtowanie się różnych procesów tutaj geologicznych, zarówno w Polsce, tak, jak i ogólnie. Dlatego zapraszamy Państwa bardzo serdecznie, żebyście zapisywali dzieciaki na te wycieczki, na które jeszcze jest miejsce i żeby dzieciaki aktywnie brały udział. Ale o czym jeszcze warto wspomnieć? Warto wspomnieć, że tuż po feriach, bo na tym nie zatrzymujemy się, tuż po feriach zaczynamy, można powiedzieć, ruszamy z zespołem pieśni i tańca, dziecięcym zespołem pieśni i tańca. Także jeszcze można zapisać się. Zostały też nam kilka ostatnich miejsc. No i Będziemy razem śpiewać, mam nadzieję, że już na dożynkach będziemy mogli podziwiać ten zespół. Tutaj dodam jeszcze też, że jest całkiem duże prawdopodobieństwo, że powstanie grupa dorosłych, także jeśli ktoś jest dorosły, również tam zapraszamy.
Tak, bardzo gorąco zapraszamy, bo to jest pewna nowość u nas, a bardzo nam zależy. Myślę, że to jest bardzo dobra inicjatywa, żeby uruchomić taki dziecięcy <clears throat> zespół pieśni i tańca, który dbałby o tą naszą tradycję tutaj Puszczy Białej, o tą tradycję ludową. A więc myślę, że tutaj znajdą się chętne dzieci, młodzież, a też i osoby dorosłe. Bardzo serdecznie zapraszamy i życzę wszystkim dobrych ferii, miłej zabawy, udanych wycieczek i bezpiecznych. Dziękuję bardzo.